Jesteśmy w Arabii Saudyjskiej, jest to mój 13. rajd Dakar. Przed nami 2 tygodnie ścigania, 9000 km do przejechania, cały rok przygotowań za nami, wszystko działa jak trzeba, więc jesteśmy na pewno gotowi do walki.
Po zeszłorocznym wypadku, który wyeliminował mnie z jazdy, na pewno dla mnie najważniejsza będzie meta i to będzie priorytet. W pierwszym tygodniu zobaczę tak naprawdę, w jakich pozycjach będę się obracał i pewnie wtedy będę sobie ustawiał jakieś tam cele, będę regulował tempo. Zobaczymy, jak to wyjdzie 14 stycznia na mecie.
The top 10 is the goal, and the long time goal is top 5. Let's see if the new car is ready for it, if it's strong enough. We like it, but you never know.
Wsparcie partnerów jest niezbędne. Fajnie, że reprezentuję Polskę, reprezentuję PKN Orlen. Mamy tak naprawdę jako Polacy w każdej klasie bardzo mocnych zawodników, więc jako Polacy na pewno tutaj dobrze się zaprezentujemy.
W zeszłym roku byłem czwarty, teraz już walczymy o podium. No i będziemy dawać siebie wszystko. Nie możemy się doczekać tak naprawdę już startu, bo ten czas dla mnie oczekiwania jest gorszy niż cały rajd, bo jest delikatny stresik, a kiedy już wystartuję, wchodzę w tryb rajdowy, no i trzymam gaz.
Pierwszy odcinek pustyni za nami dzisiaj. Niestety duży błąd nawigacyjny. Na pewno tego bardzo szkoda, bo można było dzisiaj dużo zyskać. Więc dzisiaj nie za dobry dzień. Terenowo odcinek trudny, mnóstwo takich wyskoków, wydm, kamel grazu, trochę kamieni. Dzisiaj też przebiliśmy jedną oponę, więc dużo się działo.
The navigation was good. Victor did very good job. We didn't lose the time with the navigation. We have big disappointment with the speed of the car because the engine has no power on the high speed, and the other crews that we passed them, they were passing us after with the speed. We have to do the good job with smooth driving and good navigation, and that's the key for us. The speed is not the key because no power.
Dzisiejszy dzień zaczął się świetnie. Otwierałem, jakoś bardzo mnie to nie przerażało, nawigowało się bardzo fajnie. Tempo było bardzo, bardzo mocne. Na kilometrze 257 zaczęła się afera, bo zagubili się dosłownie wszyscy. Z całego tego dnia, który może finalnie nie jest super przejechany, to i tak staram się wyciągnąć jakieś tam fajne rzeczy.
Odcinek bardzo, bardzo trudny. Było ciężko, ale jestem na mecie i jestem zadowolony. Jutro zaczyna się etap maratoński. Będę się trzymał tak jakby zawodników z przodu, będę chciał ich dogonić i trzymać ich tempo, ale po prostu też nie będę przesadzał, bo jutro jeżeli coś uszkodzę, może to wykluczyć mnie z rajdu, więc tutaj trzeba podejść bardziej technicznie.